Dzień dobry, w środę pierwszego lutego zapraszam na nowe wydanie Business Update. Business Update to codzienne informacje biznesowe. Odsłuchaj przed pracą i zacznij dzień z przewagą. Na wczorajszej sesji WIG dwadzieścia rósł dwie trzecie procent do tysiąca dziewięciuset dwóch punktów, szeroki rynek rósł ponad jeden procent do sześćdziesięciu jeden tysięcy dwustu osiemdziesięciu siedmiu punktów. Wśród blue chipów najmocniej rosły ceny akcji J S W i C D Projekt. Akcje producenta gier zareagowały na zmianę rekomendacji Jefferies wstrzymaj na kupuj. Duże wzrosty także Banku Millennium prawie dwanaście procent po wynikach za czwarty kwartał i szacunkach ryzyka. Solidne wzrosty głównych indeksów akcyjnych w Stanach Zjednoczonych około półtora procent. W środę rano za dolara płacimy cztery trzydzieści trzy, a za euro cztery siedemdziesiąt jeden. Gospodarka i makroekonomia. Senat przyjął nowelizację ustawy o Sądzie Najwyższym z czternastoma poprawkami rekomendowanymi przez Komisję Senacką. Poprawki zakładają przywrócenie sędziów zawieszonych przez Izbę Dyscyplinarną i zniesienie Izby Odpowiedzialności Zawodowej. Rządowy program inwestycji strategicznych pozwoli samorządom zainwestować pięć miliardów złotych w pięćdziesiąt dwa projekty, trzy miliardy dwieście siedemdziesiąt milionów zostanie przeznaczonych na infrastrukturę drogową, miliard sześćdziesiąt milionów na wodno-kanalizacyjną, a sześćset czterdzieści osiem milionów na elektroenergetyczną i oświetlenie. Środki w dużej mierze zostaną wykorzystane przez specjalne strefy ekonomiczne. Henryk Wnorowski z Rady Polityki Pieniężnej oznajmił, że inflacja w styczniu wyniosła około siedemnaście procent. Według niego w lutym inflacja nadal nie zbliży się do dwudziestu procent, a od marca zacznie spadać. Zdaniem Wnorowskiego poziom C P I w połowie roku sprawi, że nie będzie sensu rozmawiać o wydłużeniu wakacji kredytowych. Wiadomości z Unii Europejskiej. Sprzedaż detaliczna w Niemczech spadła w grudniu zeszłego roku o pięć i trzy dziesiąte procent miesiąc do miesiąca, a rok do roku spadła o sześć i cztery dziesiąte procent. Eurostat podaje według wstępnego szacunku, że P K B strefy euro w czwartym kwartale wzrosło o jedną dziesiątą procent w ujęciu kwartalnym, w ujęciu rocznym gospodarka rozwijała się w tempie jednego i dziewięciu dziesiątych procent. Nastroje gospodarcze w strefie euro wzrosły w styczniu do najwyższego poziomu od siedmiu miesięcy dzięki większemu optymizmowi we wszystkich sektorach z wyjątkiem budownictwa. Oczekiwania inflacyjne wśród konsumentów i firm gwałtownie spadły. Indeks nastrojów gospodarczych Komisji Europejskiej wzrósł w tym miesiącu najwyżej od czerwca zeszłego roku. Wiadomości ze świata. Administracja Joe Bidena rozważa całkowite odcięcie chińskiego giganta telekomunikacyjnego Huawei Technologies od dostawców ze Stanów Zjednoczonych w związku z obawami dotyczącymi bezpieczeństwa narodowego. Planowane jest zaostrzenie kontroli eksportu skierowanej przeciwko firmie. Posunięcie to byłoby ostatnim krokiem w starciu między dwiema największymi gospodarkami świata. Informacje biznesowe.
Grupa L P P otworzyła pierwsze sklepy marki Sinsay we Włoszech i w Grecji, we włoskim Marcon i greckim Heraklionie. W pierwszym kwartale firma planuje uruchomić pierwszy salon marki w Mediolanie, a później również w greckich Salonikach czy Atenach. Serwis streamingowy Sky Showtime będzie od czternastego lutego dostępny w Polsce. Tym samym liczba rynków, na których nowa platforma będzie obecna, wzrośnie do dwudziestu. W Polsce abonament ma kosztować dwadzieścia cztery złote dziewięćdziesiąt dziewięć groszy za miesiąc. Widzowie będą mogli oglądać premiery między innymi od Universal Pictures i Paramount Pictures. Czeski Orlen Unipetrol w stu procentach zależny od polskiego P K N Orlen jest jedyną rafinerią w Czechach. Spółka próbuje pozyskać od rządu Czech dofinansowanie w kwocie około, około czterech miliardów złotych na dostosowanie procesu produkcji do innych dostawców ropy, bo ten dotychczas opierał się w głównej mierze na rosyjskiej ropie Ural. Spółka jest niechętna inwestycjom z powodu przymusu zapłaty czeskiego podatku od nadzwyczajnych zysków. Orlen i jego spółka odpowiedzialna za wdrożenie technologii małych reaktorów jądrowych Orlen Synthos Green Energy podpisał list intencyjny z uczelniami technicznymi. Porozumienie dotyczy uruchomienia programu kształcenia kadr technicznych dla sektora energetyki jądrowej. Jego rozwój wspiera Ministerstwo Edukacji Narodowej. Cztery oferty wstępne konsorcjów wpłynęły na przetarg dotyczący terminala zbożowego w Gdyni. Wiadomości ze świata. Nissan Motor i Renault zgodziły się zorganizować swój dwudziestoletni sojusz w ramach umowy. Renault zmniejszył swój udział w Nissanie z czterdziestu trzech do piętnastu procent, aby zrównoważyć zaangażowanie Nissana w Renault. Japoński producent samochodów osiągnął swój długo oczekiwany cel, jak, jakim było ograniczenie kontroli partnera nad swoim zarządem, podczas gdy francuska firma zgodnie z planem zainwestowała w swoją działalność związaną z pojazdami elektrycznymi. Kwota inwestycji nie została ujawniona. Strony argumentują transakcję jako wzmacniającą relacje w tym sojuszu, maksymalizując wartość dla obydwu stron. Operator płatności elektronicznych PayPal ogłosił plan zwolnienia dwóch tysięcy pracowników. Redukcja globalnego zatrudnienia w spółce sięgnie około siedmiu procent. Zwolnienia mają być realizowane w nadchodzących tygodniach. Fuzje i przejęcia, inwestycje i venture capital. Santander Bank Polska ustanowił nowy program emisji obligacji o łącznej wartości nominalnej maksymalnie pięciu miliardów złotych. Obligacje będą oprocentowane według zmiennej stopy procentowej ustalonej w trakcie budowy księgi popytu oraz denominowane w złotówkach. Bank będzie starał się o wprowadzenie obligacji do obrotu w alternatywnym systemie obrotu prowadzonym przez G P W. W dzisiejszym Pulsie Biznesu wywiad z Sebastianem Kulczykiem o jego funduszu Venture Manta Ray i programie Incredibles. Fundusz skupia się na biznesach związanych z medycyną, nieruchomościami i edukacją. Wiadomości z Unii Europejskiej. Audi nabyło mniejszościowy pakiet udziałów w zespole Formuły jeden Sauber Group. Jest to kolejny krok grupy Volkswagen w staraniach o udział w wyścigach w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. Audi odmówiło komentarza na temat wielkości pakietu i jego ceny. W ramach transakcji dyrektor generalny Audi do spraw rozwoju technicznego Julius Seebach dołączy do Rady Dyrektorów Saubera.
Planowane przejęcie przez firmę medialną R T L Netherlands jej rywala Talpa zostało zablokowane. Fuzja połączyłaby praktycznie wszystkie komercyjne kanały te- telewizyjne w języku niderlandzkim. Urząd do Spraw Konsumentów i Rynków stwierdził, że połączony podmiot byłby zbyt potężny w reklamie telewizyjnej i dystrybucji kanałów telewizyjnych. Wiadomości ze świata: Louis Vuitton i L'Oréal rozważają inwestycje w Aesop, podobnie jak japońska grupa kosmetyczna Shiseido. Aesop jest własnością brazylijskiego producenta kosmetyków Natura, który zatrudnił Bank of America i Morgan Stanley do procesu. Transakcja może przekroczyć dwa miliardy dolarów. Wcześniej właściciele Aesop rozważali upłynnienie aktywów przez giełdę. Goldman Sachs zrestrukturyzował swoje aktywa w Rosji, co może przybliżyć amerykański bank do ostatecznego wyjścia z kraju. Amerykańskie banki ograniczają współpracę z Rosją, odkąd w zeszłym roku wysłała na Ukrainę dziesiątki tysięcy żołnierzy, ale zagraniczni pożyczkodawcy potrzebują specjalnego zezwolenia prezydenta Putina na sprzedaż udziałów. Prawo i podatki. Prezes U O K I K postawił spółce wakacje kropka p l zarzut wprowadzania konsumentów w błąd co do cen oferowanych usług imprez turystycznych. Dwie trzecie ofert na portalu jest zaniżonych. Przedsiębiorcy grozi kara do dziesięciu procent rocznego obrotu. Środa pierwszego lutego, czyli dziś, to ostatni dzień na złożenie wniosku dla gospodarstw domowych w celu otrzymania dodatku elektrycznego. Wniosek należy złożyć do właściwego organu gminy. Wnioski złożone po tym terminie nie będą rozpatrywane. Również od dziś usługi mycia samochodów muszą być dokumentowane paragonem i nie będą już zwolnione z obowiązku ewidencjonowania na kasie fiskalnej. Nowe przepisy o podatku dochodowym od spadku i darowizn mogą prowadzić do konieczności opodatkowania darowizn zebranych w ramach prowadzenia na przykład akcji charytatywnych, zrzutek lub otrzymanych w ramach prezentów ślubnych. Z nowo uchwalonych przepisów wynika, że wysokość otrzymanych tytułem darowizn środków należy w okresie pięciu lat zliczyć od wszystkich darczyńców. Aktualnie przepisy wymagają jedynie zliczania wysokości darowizn od tego samego darczyńcy, co niezwykle rzadko prowadzi do przekroczenia limitu i powstania obowiązku podatkowego. Fiskus uznaje sprzedaż wierzytelności własnej za przychód przedsiębiorcy. Oznacza to ryzyko utraty prawa do rozliczenia się estońskim C I T-em. Prowadzi także do konieczności dwukrotnego wykazania przychodu, to jest na podstawie faktury sprzedażowej oraz z tytułu przeniesienia wierzytelności na faktora. Wielkość przychodu ma zasadnicze znaczenie dla możliwości skorzystania z obniżonej stawki podatkowej lub wpływa na obowiązki sprawozdawcze. Dyrektor K I S stwierdził, że w przypadku wymiany silnika w aucie sprowadzonym z zagranicy podatnik obowiązany jest uiścić akcyzę według stawki należnej dla pojemności silnika oryginalnie montowanego w pojeździe. Oznacza to, że bez względu na przyczynę konieczność wymiany silnika na ten o mniejszej pojemności nie może doprowadzić do obchodzenia przepisów o akcyzie.
Rada Ministrów przyjęła projekt ustawy, która wprowadza między innymi zasady emisji obligacji kapitałowych wyposażonych w mechanizm absorpcji strat. Projekt przewiduje też wprowadzenie zgodnie z prawem Unii Europejskiej instrumentu pokrycia niedoborów wymaganego kapitału przez wsparcie dla instytucji, które złożą w tej sprawie wniosek do Skarbu Państwa. Naczelny Sąd Administracyjny orzekł, że w przypadku jeśli ustawodawca nie określił precyzyjnie, które towary i usługi korzystają z preferencyjnej stawki V A T, wówczas należy zastosować wykładnię przepisów korzystną dla podatnika. Sąd Najwyższy orzekł, że dokonanie przez członka zarządu czynności prawnej pomimo istnienia sprzeczności interesów pomiędzy nim a spółką nie skutkuje nieważnością takiej czynności. Podkreślił, że uregulowanie stosunków wewnętrznych między organem uprawnionym do reprezentacji a samą spółką nie może wpływać na skuteczność zdziałanej czynności prawnej wobec osób trzecich. Wiadomości z Unii Europejskiej. Trybunał Sprawiedliwości Unii orzekł, że w sytuacji, gdy zamawiający nie określił w S I W S wymogów dla wykonawcy w zakresie obowiązku posiadania poszczególnych kwalifikacji lub posiadania szczególnych zezwoleń, to nie może w toku procedury wyciągać wobec nich negatywnych konsekwencji w przypadku ich braku, nawet jeśli przepisy szczególne prawa krajowego stawiają takie obowiązki. Firma audytorska E Y została pozwana przez niemiecki Commerzbank. Bank zażądał zapłaty dwustu milionów euro odszkodowania w związku z upadkiem fintechu Wirecard w dwa tysiące dwudziestym roku. Wiadomości ze świata. Amerykańska Agencja Bezpieczeństwa Samochodowego nałożyła karę cywilną w wysokości stu trzydziestu milionów dolarów na Volvo po dochodzeniu, które wykazało, że producent ciężkich samochodów ciężarowych i autobusów nie wycofał z użycia wadliwych pojazdów w terminie. Wniosek firmy Johnson and Johnson o ogłoszenie upadłości spółki zależnej, na którą marka przeniosła zobowiązania finansowe w związku z aferą stosowania w pudrach dla dzieci substancji rakotwórczych, został odrzucony przez Sąd Okręgowy w Stanach Zjednoczonych. Sędzia rozpoznający sprawę stwierdził, że jedynie dłużnicy, których nie stać na pokrycie długów, mogą ko- korzystać z dobrodziejstwa upadłości. Oznacza to, że firma musi się zmierzyć z ponad czterdzieści tysięcy pozwów o odszkodowanie. To już wszystkie informacje w dzisiejszym wydaniu podcastu. Nieco więcej informacji w wersji tekstowej w newsletterze, na który można zapisać się na business update kropka p l. Tam także źródła do wszystkich informacji. Jeżeli serwis jest pomocny, będziemy wdzięczni za polecanie go dalej. Zapraszamy do lajkowania naszych publikacji w social mediach na LinkedIn i Facebooku. Ja życzę Państwu owocnej środy i do usłyszenia jutro.